Hej moi drodzy, witam Was w nowym filmie i zapraszam Was dzisiaj na test bardzo ciekawych nowości drogeryjnych. Przetestujemy sobie dwa nowe produkty od marki Claresa. Mam tutaj topper Eyeshadow, jest on w ogóle dostępny w trzech wersjach. Ja sobie wybrałam kolorek 01 Seashell i mam jeszcze ich nowy błyszczyk, jest to Topper Lip Shimmer. Ja sobie wzięłam wersję 02. Do tego przetestujemy jeszcze produkty kremowe z Glam Shopu. Mam tutaj bronzer, róż i rozświetlacz. Długo się zastanawiałam, czy je kupić, bo one nie są ultra tanie. Za jeden produkt płacimy w cenie regularnej 45 zł. No i tak na dobrą sprawę mogłam poczekać na promocję, ale doszłam do wniosku, że zanim jakaś większa promocja na stronie Glam Shopu się pojawi, no to te produkty nie będą już nowościami, nie będą tak ciekawe, więc stwierdziłam, że kupię, przetestujemy i zobaczymy, czy są warte uwagi. Do zamówienia dorzuciłam również pędzel. Pędzle były dostępne w trzech wersjach. Są to pędzle dedykowane do produktów kremowych. Ja sobie wzięłam pędzel ST3, czyli ścięty. Pomyślałam, że będzie to świetna opcja do kremowego bronzera. Zanim przejdziemy do testu, dwa słowa na temat tego, co już mam na twarzy. Jeśli chodzi o podkład, jest to Better Than Perfect, kolorek 03 Light Beige. Mieszanka korektorów, mam tutaj Essence Skin Loving Sensitive kolorek 10 i do tego troszeczkę korektora Eveline Wonder Match. Jest to odcień 20 Peach. Na brwiach kredka z Eveline Micro Precisely Brow Pencil w kolorze Taupe i na to dałam jeszcze żel od marki NAM. Jest to Matte Eyebrow Gel. Jeśli chodzi o mój makijaż oczu, zrobiłam go paletką Too Faced Cosmic Crush. Użyłam dwóch matowych zgaszonych fioletów, bo myślę, że fajnie mi się to połączy z tym cieniem z Claresy. On ma mieć różowe drobinki, ma mieć takie lekko różowe, świetliste wykończenie. Plus dodatkowo dałam ciemny brąz w zewnętrzny kącik i troszeczkę jasnego brązu w załamanie. Zaczniemy sobie oczywiście od wykończenia makijażu twarzy i od produktów kremowych z Glam Shopu. W sumie nie kremowych, a płynnych, bo jak robiłam swatche, to faktycznie widać, że są to płynne kosmetyki. Są bardzo wodniste, bardzo lekkie. Jedyny produkt, który można powiedzieć, że jest lekko kremowy, to rozświetlacz. Co do bronzera i różu, są to stricte produkty płynne. Jak widzicie, dosłownie spływają mi ze skóry. Kosmetyki dostępne są w różnych odcieniach. Jeśli chodzi o bronzer, wybrałam sobie odcień nugatowy. Róż mam w kolorze faworyta, a rozświetlacz w kolorze szampan 0%. Co do tych kolorków, to myślę, że dobrałam je idealnie. Bronzer jest co prawda dosyć ciemny, ale jest to bardzo ładny, raczej neutralny odcień, więc myślę, że będzie mi pasował. Oczywiście wiadomo, że jak nałożę go na skórę i go rozprowadzę, to nie będzie aż tak intensywny. Co do różu, jest to taka koralowa truskawka, coś w tym stylu, także bardzo mi się ten kolor podoba. Rozświetlacz nazywa się Szampan 0% i jest to faktycznie szampański kolor. Bardzo mi się on podoba, nie jest on mocno ciepły, ale nie jest też zimny, coś takiego pomiędzy. Myślę w ogóle, że ten rozświetlacz może być fajną opcją na powiekę, fajną opcją, żeby nałożyć go jako cień, bo po pierwsze na swatchu wygląda bardzo równomiernie, bardzo ładnie się na skórze rozprowadził, a po drugie jest zastygający, więc może się utrzymać na powiece cały dzień i jeżeli nałożymy go bardzo cienką warstwą, to możliwe, że nie będzie się zbierał. Dołożyłam sobie na grzbiet dłoni trochę bronzera, biorę pędzelek ST3 i przechodzimy do aplikacji. Oczywiście na początku wtłoczę sobie ten bronzer w pędzel, odbiję troszeczkę nadmiar i dopiero przejdę do nakładania na skórę, dlatego że ten bronzer jest naprawdę bardzo mocno napigmentowany. Nie dokładając produktu, przechodzę od razu na drugą stronę, żeby ściągnąć sobie troszeczkę nadmiar przed rozblendowaniem tej strony. No bo ten kosmetyk jest naprawdę bardzo ciemny, intensywny. Powiem Wam, że chyba spodziewałam się, że będzie troszkę jaśniejszy. Wahałam się pomiędzy jedynką a dwójką, pomiędzy chyba piaskowym odcieniem, a właśnie tym. I jak dotknęłam pędzlem do skóry, to zastanawiałam się, czy nie popełniłam błędu i czy nie powinnam wziąć jaśniejszego odcienia, ale powiem Wam, że on bardzo ładnie się blenduje, rozkłada i robi się dużo, dużo delikatniejszy. Także na ten moment wydaje mi się, że za ciemny nie jest. Oczywiście w przypadku ciemnych i mocno napigmentowanych bronzerów trzeba po prostu uważać, ile się tego nakłada. Trzeba uważać przy aplikacji, żeby nie przesadzić, żeby później nie trzeba było tego naprawiać, rozjaśniać. Ja co prawda uważałam, zdjęłam z pędzla nadmiar produktu i dopiero dotknęłam do skóry, ale i tak wygląda to naprawdę bardzo intensywnie. Także myślę, że zaraz wrócę sobie do podkładu, delikatnie sobie to podczyszczę. Z tej strony też rozblenduję sobie krawędzie gąbeczką i wtedy będzie to wyglądało spoko. Ogólnie bronzer bardzo mi się podoba. Po drugiej stronie, gdzie nałożyłam tylko resztkę produktu, którą miałam na pędzlu, wygląda to przepięknie. Także trzeba po prostu z tym produktem uważać, bo pomimo tego, że on jest płynny, to ma bardzo dużo pigmentu. Bronzer doklepałam sobie delikatnie gąbeczką, którą wcześniej nakładałam podkład, uspokoiłam go trochę i wygląda naprawdę przepięknie. Warto też pamiętać, że pędzel nałoży nam więcej produktu, bo gąbeczka troszeczkę go wchłonie. Dlatego ja bardzo lubię nakładać produkty kremowe gąbeczką. Mam wtedy większą kontrolę nad produktem, wiem, że nie przesadzę i wiem, że nie będzie to wyglądało zbyt mocno, zbyt intensywnie. A jeśli chodzi o tego typu pędzle, no to trzeba uważać, trzeba nakładać bardzo małą ilość. One nakładają nam tak naprawdę 100% produktu, które na sobie mają. No a jak mówiłam wcześniej, gąbeczka troszeczkę tego koloru wchłania. Do tego pędzla jest ok, troszeczkę się bałam, że ten trzonek będzie za krótki, ale pomimo tego, że jest tak krótki, fajnie trzyma się ten pędzel w dłoni, jest wygodny. Podoba mi się to, że jest lekko ścięty, także na pewno będę tego pędzla używać, ale po prostu muszę nauczyć się z nim pracować, muszę wyważyć ilość produktu, który nakładam, bo dawno z takimi pędzlami nie pracowałam. Lecimy sobie teraz z różem, jest to odcień faworyta. Wtłoczę sobie go w gąbeczkę i nałożę bardzo, bardzo delikatnie na skórę. Koloryk jest w 100% mój, bardzo mi się podoba. Jest to odcień bardzo świeży, odświeżający. Wygląda lekko, wygląda mega naturalnie, jak taki delikatnie zaróżowiony policzek. Także co do tego różu, myślę, że strzał w dziesiątkę. Ok, kilka ruchów gąbką I róż jest rozblendowany. Także lecimy sobie z rozświetlaczem, bo tego produktu jestem chyba najbardziej ciekawa. Rozświetlacz nakładam prosto z aplikatora, daję go w bardzo małej ilości, biorę sobie czystą gąbeczkę i będę go delikatnie wtłaczać. Ten produkt jest bardzo mocno iskrzący, drobinkowy i już widzę, że do nakładania na przykład na nos on się za bardzo nie sprawdzi, on się nie nadaje, dlatego że te drobinki są po prostu zbyt mocno zauważalne. Nie wygląda to naturalnie, jest to taki bardziej sztuczny efekt. Bez problemu się rozblendował, wtłoczył w skórę. Co prawda jak zaczęłam go blendować, to zauważyłam, że on bardzo szybko zastyga, więc trzeba z nim szybko pracować, ale poza tym wygląda naprawdę ładnie. Jest to produkt z drobinkami, więc on nie będzie dawał efektu takiej mokrej, zdrowej, świetlistej skóry, mokrej tafli, tylko właśnie drobinki, więc dla mnie jest to opcja bardziej na większe wyjścia, na imprezy, na co dzień nie do końca. Nie ma on praktycznie w ogóle bazy kolorystycznej, po rozprowadzeniu na skórze daje efekt takich migoczących iskierek, więc na imprezę myślę, że będzie to naprawdę fajna opcja. Poza kamerą przypudruję sobie okolice pod oczami, strefę T oraz boki twarzy. Nie będę pudrować kosmetyków kremowych, bo są to produkty zastygające, także powinny się bez gruntowania utrzymać cały dzień. Pod oczy pójdzie puder z Kobo Veil Touch, na resztę twarzy puder PSD Puff Cloud i przejdziemy sobie do nowości Claresy. Makijaż twarzy skończony, także przechodzimy sobie do wykończenia makijażu oczu i do pierwszej nowości od marki Claresa. Jest to topper eyeshadow w kolorze 01 Seashell. Są też dwa inne odcienie i one są takie bardziej szampańskie, szampańsko-złote, ale ja stwierdziłam, że wezmę sobie opcję różową, no bo takich kolorów za bardzo nie mam, a jeśli chodzi o złoto, o szampan, mam tego naprawdę sporo. Tak wygląda swatch i powiem szczerze, że spodziewałam się, że ten produkt będzie iskrzył się mocniej, będzie bardziej błyszczał. No a on wygląda jak taki standardowy toperowy cień, który można znaleźć w różnych drogeryjnych paletach. Także nie wiem, czy jest to coś wartego 25 zł, bo taka jest cena regularna tego produktu. Na swatchu no nie zapowiada się jakoś rewelacyjnie, nie wygląda po prostu unikatowo. Jak dotykam tego produktu, to czuję pod palcem, że on jest lekko suchawy, na ten palec zbyt łatwo się też nie nabiera. Jeśli chodzi o bazę kolorystyczną, to na swatchu jej nie widać, więc faktycznie może być to taki 100% topper, który będzie fajną opcją, żeby podbić jakiś inny cień, żeby na przykład zrobić podstawę matami, nałożyć ten błysk i podrasować troszeczkę ten make-up. Także przechodzę sobie do aplikacji, nakładam ten cień oczywiście bez żadnej mokrej bazy, żeby mu nie pomagać. Nakładam ten topper na większą część powieki, żeby było go dobrze widać, żebyśmy widzieli, jaki jest ten kolor. Jeśli chodzi o efekt, no to powiem Wam, że jest spoko, ładnie się błyszczy, ale zdecydowanie nie jest to efekt takich mokrych, migoczących iskierek, efekt mokrej tafli, tylko coś takiego bardziej delikatnego, lekko powiedziałabym nawet suchego. Także szczerze mówiąc spodziewałam się chyba czegoś innego, czegoś bardziej spektakularnego. Ja wiem, że 25 zł to nie jest dużo, ale z drugiej strony płacimy tylko za jeden cień.
Co do gramatury, nie mamy tutaj chyba żadnej informacji, ale powiem Wam, że jest tego naprawdę bardzo mało. Jak ten produkt do mnie przyszedł, to wypadł mi przy otwieraniu z opakowania, także mogę Wam tutaj pokazać, za co płacimy te 25 zł. No jest tego naprawdę bardzo, bardzo mało. Jestem bardzo ciekawa, jak wyglądają pozostałe topery, które wypuściła Claresa. Może one są inne, może mają inną formułę i mocniej, intensywniej się błyszczą. No ale co do tej wersji 01 Seashell, jak dla mnie nic specjalnego. Ani tutaj nie ma intensywnego błysku, ani nie ma tutaj mokrego, takiego świetlistego wykończenia. Także jest to po prostu taki klasyczny, drobinkowy toper. Nic szałowego, nic odkrywczego. Przejdziemy sobie teraz do drugiej nowości od Claresy, czyli do błyszczyku Topper Lip Shimmer. No i myślę, że tutaj będzie lepiej. Swatch wygląda naprawdę przepięknie. Jest to taki mokry i iskrzący efekt. Plus do tego mamy mnóstwo drobinek. Drobinki są w większości niebieskie, ale mamy tu też trochę różu, fioletu, mamy też srebrne i zielone drobiny. Także może to wyglądać naprawdę ciekawie. Zanim nałożę błyszczyk, dam na usta trochę konturówki. Jest to konturówka z Glam Shopu Flora. Błyszczyk ma delikatny waniliowy zapach. Jak wyciągam aplikator z opakowania, to widzę, że ten błyszczyk jest dosyć gęsty. Także może się niestety kleić, ja za takimi formułami nie przepadam. No ale zanim go ocenię, oczywiście nałożę go na usta, no i sprawdzimy, jak to będzie wyglądało. Czuć gęstość, czuć, że on jest taki mocno otulający. Mam wrażenie, że on jest też taki troszeczkę olejkowy, ma lekko olejkową formułę, ale właśnie przy tym jest dosyć gęsty. Także jak go nakładam na usta, to czuję, jakbym nakładała jakąś maskę nocną, taką gęstą, bogatą maskę. Błyszczyk na szczęście się mocno nie lepi, ale przy łączeniu ust bardzo brzydko się ciągnie. To jest po prostu wina tej gęstej formuły, więc nie można tego błyszczyku nakładać zbyt dużo, trzeba po prostu uważać z ilością. Także ja odcisnę sobie nadmiar tego produktu. Jeśli chodzi o efekt na tej konturówce, to powiem Wam, że za bardzo tych drobinek nie widać. Także żebyśmy zobaczyli, jaki jest faktyczny efekt, żeby to było lepiej widoczne, no to ściągnę sobie jednak tą konturówkę i nałożę błyszczyk na suche usta. Myślę, że wtedy te drobinki troszkę bardziej się wybiją. Tak wygląda błyszczyk nałożony solo i myślę, że te drobiny w tym momencie są bardziej zauważalne. Jest taka lekko holo poświata, ale przyznam szczerze, że cały czas ten błyszczyk czuję, no i to mi trochę przeszkadza. Cały czas myślę o tym, że on mi się zaraz będzie zlepiał, że będą się robiły takie brzydkie gluty. Także chyba nie jest to do końca moja formuła, nie za bardzo mi się ten produkt podoba. Może na jakąś imprezę, żeby osiągnąć na ustach taki delikatny holo efekt, wtedy tak, ale nałożony w bardzo, bardzo małej ilości. Na co dzień raczej nie jest to produkt dla mnie. Poza kamerą nałożyłam tusz z L'Oreala Telescopic Lift, na linii wodnej kredka Znam w odcieniu Nude. No i możemy przejść sobie do podsumowania kosmetyków, które dzisiaj testowałam. Zaczniemy od produktów płynnych z Glam Shopu. Powiem Wam, że spoko, naprawdę te produkty mi się podobają.
Co prawda trzeba z nimi uważać, nie można przesadzać z ilością, bo one są bardzo mocno napigmentowane, mają bardzo dużo koloru, ale jak nałożymy je w małej ilości, to naprawdę wyglądają przepięknie, bardzo naturalnie, bez problemu się blendują, nie ma żadnych granic, nie ma odcięć. Także te produkty zdecydowanie na plus. Odcienie, które wybrałam, czyli bronzer nugatowy, róż faworyta i rozświetlacz szampan 0% bardzo do mnie przemawiają, są to moje kolory. Myślę, że bronzera i różu będę chętnie używać, będę tych produktów używać na co dzień. Co do rozświetlacza, jest to produkt drobinkowy, migoczący na skórze. Ja na co dzień takich rozświetlaczy nie używam, sięgam raczej po takie, które dają naturalny mokry glow, mokrą taflę, ale myślę, że na jakąś imprezę zdecydowanie tak. Jeśli chodzi o nowości z Claresy, to powiem Wam, że jestem trochę zawiedziona. Z jednej strony wszystko się zgadza, no bo tutaj mamy topper i on faktycznie zachowuje się i wygląda jak topper. Tutaj mamy błyszczyk i jest to błyszczyk, ale powiem Wam, że spodziewałam się po tych produktach po prostu czegoś więcej. Jeśli chodzi o ten topper, myślałam, że on mi da efekt iskierek, taki bardzo iskrzący, błyszczący, a okazało się, że ten błysk jest średni, jak dla mnie wygląda to trochę sucho, więc nie do końca mi się to podoba i myślę, że za 25 zł spokojnie znajdziemy w drogerii coś lepszego. Co do tego błyszczyku, to niestety nie podoba mi się konsystencja, on jest dla mnie za gęsty. Przez to niestety, jeżeli nałożymy go troszeczkę za dużo, jeżeli trochę przesadzimy, to będzie się brzydko zbierał, będzie się ciągnął. Ja takich produktów bardzo nie lubię. Jest to kosmetyk taki lekko otulający usta, ale ja od takiego błyszczyku nie oczekuję, żeby on mi usta pielęgnował, tylko żeby dawał przepiękny efekt tafli, efekt trójwymiarowych iskierek. No a powiem Wam, że za bardzo tego nie widzę. No co prawda mamy tutaj jakieś takie lekkie wykończenie holo, bo faktycznie te drobinki są wielokolorowe, ale żeby osiągnąć taki stuprocentowy błysk, no to musimy go nałożyć dużo i wtedy on nam się będzie po prostu zlepiał. Także na ten moment z tych produktów nie jestem zadowolona, ale oczywiście po pierwszym dniu ich nie skreślę, będę je dalej testować, no i zobaczymy, jak mi się sprawdzą. Zapomniałam jeszcze o pędzlu, jest to pędzel ST3. Myślę, że naprawdę fajna opcja, po pierwsze super ścięty, więc możemy sobie idealnie nałożyć bronzer. Myślę, że tym pędzlem dałoby radę nałożyć również kremowy róż czy rozświetlacz, tylko trzeba by było robić to bardzo delikatnie, muskać tak naprawdę tylko skórę, nie dociskać i wtedy zdałoby to egzamin. Także z kosmetyków Glamshopu oraz z pędzla jestem bardzo zadowolona. Co do nowości Claresy, moim zdaniem jest po prostu średnio. Jeśli chodzi o ten test, to by było na tyle. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas, że odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak było, zostawcie kciuka do góry, będzie mi bardzo, bardzo miło. Dajcie znać w komentarzach, czy testowaliście nowości z Glamshopu, czy testowaliście nowości z Claresy. A jeżeli tak, to napiszcie, jak te kosmetyki Wam się sprawdziły. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to oczywiście zachęcam, żeby być ze mną na bieżąco. I do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Pa, pa!